W dniach dziesiątego jedenastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Lubelskim Centrum Konferencyjnym w Lublinie odbyła się ósma edycja Ogólnopolskiego Szczytu Gospodarczego O S G dwa tysiące dwadzieścia dwa. Państwo, gospodarka, bezpieczeństwo. Wojna w Europie. Polska w obliczu nowych wyzwań to temat przewodni szczytu, a zarazem wspólny mianownik dla wielu inicjatyw, projektów i strategii realizowanych przez prezydenta R P, rząd i poszczególne resorty. To doskonały temat zapewniający niezwykle ciekawą i inspirującą dyskusję na wielu płaszczyznach. W trakcie debat, na których zjawili się czołowi przedstawiciele świata polityki, gospodarki, nauki i biznesu, prowadzone były dyskusje ukierunkowane na zabezpieczenie polskiej gospodarki w dobie wojny na Ukrainie pod kątem konsekwencji gospodarczych wynikających z wojny oraz zamrożenia relacji handlowych z Rosją. Tradycyjnie podczas szczytu odbyła się gala, podczas której zostały wręczone statuetki Bursztyn Polskiej Gospodarki dwa tysiące dwadzieścia dwa oraz wyróżnienie Bursztynowe Serce dwa tysiące dwadzieścia dwa. W ten sposób wyróżniono osoby oraz firmy, instytucje i samorządy, które swoją działalnością i determinacją przyczyniają się do rozwoju gospodarczego kraju i za szczególne działania w zakresie C S R i filantropii.